Natchnienie jest jak miłość. Wolne, nieuchwytne. Przychodzi, kiedy chce. Nie pozwala się przynaglać ani ustawić w szeregu. Noc. Wszyscy śpią. Jestem gotów, by napisać wiersz. A tu nic. Cisza. Głowa pusta jak wydrążony arbuz. Idę spać. Rano. Praca, dzieci, dom. Praca, dzieci, dom. I pies. No nie. Właśnie teraz jakiś obraz, zapach, dźwięk uruchamia reakcję łańcuchową. Przewracające się domino staje się lawiną, jak Van Gogh w szale twórczości. Nareszcie. Wieczór. Do kuchni wchodzi córka. Jest coś do jedzenia? Pyta. Napisałem wiersz. Przeczytasz? Okej, dobrze. Skoro muszę. No i? Jak ci się podoba? <laughs> Do Szymborskiej długa droga. Natchnienie jest jak miłość. Wolne, nieuchwytne. Przychodzi, kiedy chce. Nie pozwala się przynaglać, ani ustawić w szeregu.